Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Pan Szymon Hołownia, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Pan Grzegorz Braun, witamy.
Kłaniam się, szczęść Boże.
Pan Sławomir Mentzen, witamy bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Pan Krzysztof Stanowski, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Pani Joanna Senyszyn, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Pan Marek Jakubiak, dobry wieczór.
Kłaniam się, dobry, dobry wieczór.
Pan Adrian Zandberg, witam bardzo serdecznie. I pan Karol Nawrocki, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Oraz pan Marek Woch, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Ale szanowni państwo, coś tu się dzieje.
O kurwa.
Ale to rozumiem, że jest...
Pan Jakubiak czuł swój fetysz.
Tak, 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 tak.
Szanowni Państwo, żeby było jasne, na tę debatę zaprosiliśmy również panią Magdalenę Biejat, która reprezentuje Lewicę, oraz pana Rafała Trzaskowskiego, który jest kandydatem Platformy Obywatelskiej. Te zaproszenia ponowiliśmy, ale kandydaci nie wyrazili chęci udziału w naszej debacie. To tyle tytułem wstępu. A